Witam Was w tym nowym roku bez ograniczeń. Dzisiaj byłem w fantastycznej firmie, z którą pracujemy od wielu miesięcy, właściwie chyba już w tej chwili to będzie od 3 lat, która zajmuje się produkcją hal i jest na tym rynku bardzo, bardzo prężnym graczem. Ale nie po to Wam o tym mówię, bo to jest bardzo fajna firma, fajna technologia, fajni ludzie, fajny zespół. Natomiast to, co mnie absolutnie porwało, jest to, że poza tym, że całe ich zespoły były na warsztatach czy DNA, czy teraz wybierają się na kurs Jonasza, to po to, żeby zwiększyć poziom, bym powiedział, przyswojenia TOC i myślenia systemowego w duchu takiej holistycznym, zdecydowali się na to, żeby wydawać czasopismo, taką gazetkę swoją, w której opisują różne wydarzenia firmy. Natomiast jest cała jedna kolumna poświęcona właśnie TOC, gdzie jeden z naszych absolwentów opisuje, jak oni w praktyce wdrażają TOC, co to dla nich znaczy i jak to przełożyć na codzienną praktykę ich rzeczywistości firmowej. Fantastyczny pomysł, który bardzo wszystkim polecam, więc jakbyście chcieli swoje zespoły również włączyć i porwać w duchu TOC, bardzo gorąco polecam właśnie takie podejście. I żeby pokazać Wam dowód, za chwilę Wam tu wrzucę kilka fotek i zdjęć z tego, co oni publikują, jak to u nich wygląda i na przykład co oni ciekawego napisali. Mega polecam i życzę Wam jak zawsze dnia bez ograniczeń.